Cześć wszystkim Państwu. Dzień z cyrkiem Safari w Jaśle. Proszę Państwa, Cyrk Safari już w tą niedzielę trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zawita do Jasła, da jedno przedstawienie o godzinie piętnastej na placu targowym przy ulicy Mickiewicza w Jaśle. Tutaj na komputerze, na programie Audacity nagrywam swój głos do mojej szczekaczki na motor Simson na Jasło, reklama cyrku Safari. A to brzmi mniej więcej tak. Uwaga, uwaga! Cyrk Safari w Twoim mieście! Program międzynarodowy, show dla całej rodziny, artyści z pięciu narodowości i tak dalej, i tak dalej. A więc już wyeksportowałem. To teraz puścimy, jak to będzie brzmiało. Nagrałem na przykład, jak będę jutro jeździł. Już jutro o godzinie piętnastej. Namiot dobrze ogrzewany. Zapraszamy! A więc posłuchamy. I za chwileczkę na pendrive'ach zgrywam swój głos i puszczam w głośniku. Uwaga, uwaga! Cyrk Safari w Twoim mieście! Program międzynarodowy, show dla całej rodziny, artyści z pięciu narodowości, międzynarodowa obsada artystów z Ukrainy, Bułgarii, Polski, Hiszpanii, Kenii. To trzeba zobaczyć. Uwaga, uwaga! Sensacja programu! Po raz pierwszy w Polsce! Muzykalni klauni z Hiszpanii i wiele innych atrakcji. Cyrk Safari zaprasza na dwie godziny wspaniałej zabawy. Jasło, plac targowy, ulica Mickiewicza. Już jutro o godzinie piętnastej. Namiot dobrze ogrzewany. Zapraszamy! Czy jutro będę jeździł w stylu już jutro o godzinie piętnastej. I jak wyeksportuję, mam zapisany plik, zgrywam na pendrive, włączam jeszcze raz, żeby to było zgrane, później pendrive wkładam do głośnika, włączam głośnik i jak jadę motorem, leci pięknie reklama. Cyrk Safari w Jaśle, proszę Państwa. A jak będę jeździł w dniu cyrku, w niedzielę, to brzmi to tak. Już dzisiaj, godzina piętnasta. Słuchajcie sami.
Uwaga, uwaga! Cyrk Safari w Twoim mieście! Program międzynarodowy, show dla całej rodziny, artyści z pięciu narodowości, międzynarodowa obsada artystów z Ukrainy, Bułgarii, Polski, Hiszpanii i Kenii. To trzeba zobaczyć. Uwaga, uwaga! Sensacja programu po raz pierwszy w Polsce.
Muzykalni klauni z Hiszpanii.
I wiele innych atrakcji. Cyrk Safari zaprasza na dwie godziny wspaniałej zabawy. Jasło, Plac Targowy, ulica Mickiewicza. Już dzisiaj, godzina piętnasta. Namiot dobrze ogrzewany. Zapraszamy!
I tak to, proszę Państwa, leci. Na przykład jak ja robię na Jaśle z cyrkiem reklamę dla cyrku na Jasło, to zawsze mówię datę już w niedzielę o godzinie piętnastej. Słyszeliście Państwo z głośnika na szczekaczce na motorze, a więc zgrywam na pendrive i szykuję się do jazdy jutrzejszej i niedzielnej. Cyrk Safari w Jaśle dwa tysiące dwadzieścia pięć.
To trzeba zobaczyć. Uwaga, uwaga! Sensacja programu! Ogrzewany. Zapraszamy!